Dzisiaj będę kolorować serc zrób to sam. Zaczynam od tego całego. To skończone od twarzy. Teraz nogi. Znaczy buty. A jeszcze coś mi się tak wydaje, że to będzie bardzo szybki odcinek. Wiecie, ale teraz buty. Buty skończone, teraz reszta głowy. Cała głowa skończona. Teraz reszta serca zrób to sam. Pokażę efekt końcowy. Oto efekt końcowy. To było na tyle. Cześć.